Stromy podjazd na tą górę. Tutaj były kiedyś radary. Jak była, funkcjonowała na dole baza amerykańska. Piękne widoki stąd. Także póki co sto dwadzieścia dwa uderzenia na minutę, serce. Zobaczymy, ile będzie w samej końcowym etapie. Według statystyk z Google Maps to jest z Gouves jakieś cztery i pół kilometra. Zobaczymy. Najgorzej wjechać, zjechać to łatwo, nie? Słuchajcie, udało się. Jestem na samej górze. Zaraz pomierzę parametry. Podam wam, jaka tu jest wysokość nad poziomem morza. Ale się trochę zmachałem, nie? Znaczy tam największy puls, jaki osiągnąłem, to tak około stu czterdziestu. Teraz już się normuje. sto trzydzieści. Także jest zajebiste uczucie. No i super widoki, także wjeżdżamy tutaj. Były kiedyś te radary wojskowe. Jeszcze jak działała, funkcjonowała baza natowska. Ej, zobacz, jaki potężny orzeł. Ojej.
Forever came.
Super. Wartownia opuszczona, czyli po prostu ta, ta baza natowska to ona w latach dziewięćdziesiątych została zamknięta. Do tej pory się tutaj nic nie dzieje.
Name, guess it crept away. No one's calling for me at the
Jeszcze kilkanaście lat temu stały tutaj takie potężne radary, których już nie ma. Zdemontowali.
Gets harder to ignore.
Konstrukcję, widzicie? I piękny widok właśnie na północną część wyspy. Zajebiście. Drodzy, godzinę czasu mi zajęło właśnie przyjechać tutaj na góral, takim średniaku, nie? Także z tyłu to jest przełożenie ma ile? czterdzieści dwa, na najmniejsza zębatka to jest bodajże dwadzieścia sześć. Także większość trasy to miałem gdzieś mniej więcej sto dwadzieścia do stu trzydziestu w podjeździe, tak? sto dwadzieścia do stu trzydziestu uderzeń na minutę. W tym ostatnim etapie to było gdzieś tak koło stu czterdziestu. Także jestem średnio wysportowany. Ważę sto dziesięć kilogramów i mam pięćdziesiąt cztery lata, także dałem radę. Garmin pokazuje, że muszę się po tym wypadzie regenerować dwadzieścia sześć godzin. Takie są obliczenia według Garmin Connect. Także poczekajcie, sprawdzę zaraz wysokość. Także wysokość tutaj jest trzysta dziesięć metrów. A zaczynałem z dziesięciu, tak? Czyli podjazd trzysta metrów do góry. No to na tyle. Także dałem radę? Dałem radę. Także kto zainteresowany, chce tutaj ze mną wspólnie przyjechać, zdobyć tą górę, to zapraszam. Pozdro. To taka bardzo ważna rzecz. Tutaj zjeżdżając, ten rower się rozpędza, nabiera duże prędkości, już tam w niektórych miejscach pięćdziesiąt na godzinę. Także... A słuchajcie, miejcie na uwadze tutaj, widzicie, jest przede mną po lewej stronie gospodarstwo rolne i tam są takie duże psy i jeden był spuszczony, także lepiej tam zwolnić, żeby nie było jakiegoś zdziwienia. Jak będę bliżej, to jeszcze dogram troszkę filmu. Także ja będę teraz powoli próbował zjechać tutaj. Mam nadzieję, że mi się uda, że nie zostanę zaatakowany. O, ale jest ok, jest w porządku. I teraz y, dużo kwiatów. Właśnie jest ten kwiat, który jest ładny, ale tak śmierdzi. Jest taki odór z tego kwiatu i to miejsce mówią, że to jest po prostu się wydobywa smród y, z piekła. Także tak wygląda z bliska ten kwiatek. Co zapotkałem po drodze właśnie drzewo chlebowe, które właśnie teraz puści już swoje owoce. Wyglądem przypomina fasolę wiszące na drzewie, ale to jest drzewo chleb, to jest chlebowiec i po prostu jak to dojrzeje, to się robi koloru brązowego i ma taki słodkawy smak. Tylko się jedzą skórkę, nie te nasiona, rozumiecie? To się udało, tutaj właśnie się kończy ta droga offroadowa. Stąd tam jest ten wjazd taka w górę. I tutaj już główna droga, także tutaj <laughs> trzeba wyhamować. Także nie było jakichś tam niespodzianek. E, pieski się spokojnie zachowały, nie wyskoczyły, także wszystko ok. Pozdro.
Did I think things through? It was once my life. It was my life a long time.